5 dni jedzenia i treningu.
Każdy dzień zaczynam od siemienia lnianego, kawy, wody i oczywiście śniadania. Poniedziałek kakaowy krem z fasoli. Spacer, tutaj macie kroczki i trening. Najmocniejszy w tygodniu oczywiście z rozciąganiem. Na przekąskę skyr i marcheweczki. Obiad to oszukane gołąbki. Przed kolacją piętki z domowego chleba, a na kolację kanapka. Wtorek zaczynam od kuleczek z tofu i daktyli. Trening z malutkim obciążeniem i elementami cardio. Przekąska to skyr, marchewki i próbuję ciasteczka. Obiad jak wczoraj. Wpadły jeszcze lody z cukinii i truskawek. Jak każdego dnia trochę spaceru, tutaj kroczki, a na kolację kanapka. Środa taki omlet z chleba. Tutaj trening to pilates i stretching. Warzywka na przekąskę, skyr i dwie kromki chleba. Obiad to botwinka z kaszą i twarogiem. Na kolację omlet, a tu kroki. Czwartek gryczanka z musem truskawkowym. A trening to pilates i mobility. Jogurt i marchewki na przekąskę. No i trochę podjadania podczas gotowania. Na obiad makaron z warzywami i jajkiem. A kolacja to chleb w jaju i warzywa. Jak zawsze herbatka, a tu kroki. Piątek i kefirowa pianka z matchą. Przekąska marchewki, a trening to mobility. Obiad czwartkowy. Lody i mak, bo spędzam wieczór z Łukaszem. A i wpada jeszcze chałka z serem.
Ja tylko jeżdżę na rowerze, więc czekajcie na mój tydzień.